Wszystkich zapraszamy na pokaz gier i zabaw plebejskich, w których będziemy prosili Państwa o wzięcie udziału. Ci z Państwa, którzy byli obecni na wcześniejszym pokazie dwie trzy godzinki temu, mieli okazję zobaczyć formację bitewną zwaną ścianą. Wojowie ściana, jak sama nazwa wskazuje, jest to ściana złożona z tarcz na zakładkę. Każdy wojownik chroni wojownika obok swoją tarczą oraz siebie. Formacja ta jest strasznie trudna do rozbicia, jak zresztą sami Państwo widzą. Potrzebowalibyśmy jednego rosłego, całkiem, całkiem dużego ochotnika. Jest i tutaj ochotnik. Mamy dzielnego śmiałka, nagrodźcie oklaskami. Oj, chyba ktoś tu się nadaje. Śmiało, śmiało, klaszczemy dla Rafała. Dalej Rafał, próbuj przebić się przez ścianę. Jak Państwo widzą, Rafał odbija się od ściany. Jest to naprawdę trudna do rozbicia formacja. Wojowie, brawo, zdrow. Super Rafał, oklaski. Dziękujemy, Rafał. Ja to jeszcze widzę jednego rosłego pana, może pan zechce spróbować? O, tutaj mamy zachęcanego pana przez żonę. Prosimy, prosimy. Serdecznie zapraszamy. Wierzymy w pana. Nagrodźcie oklaskami śmiałka. Jak Państwo sami widzą, jest to dość ciężkie zadanie, rosły facet, ale naprzeciwko pięćset kilo żywego mięcha.
Dawaj, ja, ja spróbuję.
Wielkie oklaski.
O, to tam bardziej
Ej, szukamy kolejnego ochotnika. Tutaj wydaje mi się, że jest odpowiedni wojownik. Zapraszamy. Nic się nie bój, weź tarczę. Chłopaki upadną, jeżeli pobiegniesz, nie? Na spokojnie, chodź. Nagrodźcie oklaskami kolejnego wielkiego, rusłego faceta. I śmiało, uderzaj!
O!
Pięknie, brawa!
Udało się!
Jak Państwo widzą, mamy świetny materiał na przyszłego wojownika. Wielkie oklaski dla naszego śmiałka. Powstańcie, wojowie.
Aż kaski pospadały, nie?
No wiecie co, no panowie, no. Nasz piękny młody wojownik przebił się przez naszą ścianę. Eee, chłopcy potrzebują więcej treningu troszeczkę. Eee, będą mieli Państwo okazję zobaczyć, jak wyglądał taki trening e, młodego, świeżego wojownika. E, nie była to kaszka z mleczkiem. E, wojowie, okrążcie Bartka. Bartku, zapraszamy. Jest to nasz nowy, świeży nabytek. Tak mniej więcej wyglądał trening. Broń się! Po kostkach gryź. Jak Państwo widzą, ogromnym sukcesem zakończył się trening. Młody wojownik przeżył. Oklaski dla naszego śmiałka. Chcielibyśmy również zaprosić tutaj, szukamy świeżego materiału na nowych wojowników. Jakiegoś dzielnego, kolejnego mężczyznę. Poczekaj, Rafale, dajmy szansę innym. Tutaj mamy dzielnego wojownika chyba. Pięknie, pięknie. Coś niesamowitego. Nie wiem, czy Państwo zauważyli, jak to wszystko się stało. Moje tutaj wytrawne oko doświadczonego wojownika i szermierza oczywiście wszystko zaobserwowało. To działo się tak szybko, że zwykłe oko szarego człowieka nie jest w stanie tego dostrzec. Zaprezentujemy to Państwu w zwolnionym tempie. Wszystko jeszcze raz, jak ten nasz piękny, młody, dzielny wojownik sobie poradził.
Tak mniej więcej cała sprawa wyglądała. Oklaski dla naszego młodego wojownika jeszcze raz. Droga Mieta, mamy jakąś kratę w piwnicy?